Można na akordeonie grać bardzo krótkie dźwięki, na przykład.
Była to religia, którą przekazywano z ojca na syna, z obywatela na obywatela.
Druk sitowy jako jedna z wielu metod druku pozwala na wykonanie wielu odbitek z jednej matrycy.
You found the light in me that I couldn't find.
Musimy oddawać rysunkiem, czy tkanina jest zwiewna, czy jest gruba, czy jest lejąca, czy jest właśnie bardzo eteryczna i lekka.
Chodzi o to, żeby one miały swój styl, swój smak, swoją estetykę.
Super, umiecie już zagrać, spróbujmy teraz zaśpiewać. Raz, dwa, trzy, cztery. Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi.
Tam wybuchały zamieszki, ponieważ gdy ludność chciała protestować, gromadziła się właśnie na forum i w okolicach.
Zainspirowany kształtem ameby jest dom towarowy Selfridges w Birmingham.
Kompozycja przestrzenna 4 to abstrakcyjna rzeźba Katarzyny Kobro, artystki tworzącej w pierwszej połowie XX wieku.
Wysłuchajmy teraz jednego z najpopularniejszych utworów Jana Sebastiana Bacha w nowoczesnej aranżacji.
Was ik nog, de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanbel. Geef de bras van al dat smeden.